Cześć, z tej strony trap kropka p l, a w dzisiejszym materiale, tak jak wam obiecałem, omówimy sobie dokładnie, szczegółowo i przejrzyście przyjazd nikogoś innego jak Lil Pumpa do Polski. Tak, tego samego Lil Pumpa, który odegrał znaczącą rolę w historii kanału trap kropka p l, który też na pewno wielu z was jako pierwszy zaciekawił i przekonał do muzyki trapowej. No bo właśnie, tak się składa, że przed tygodniem grał on swój pierwszy koncert w Polsce. No i podobnie jak w przypadku innych artystów, wcześniej no zupełnie się tego nie spodziewałem, że Gazzy Garcia aż tyle narozrabia w naszym kraju, będzie miał tyle interakcji z fanami bądź z naszą kulturą, czy też wzbudzi aż tak ogromny szał swoim po prostu kapitalnym koncertem, ponieważ naprawdę było na nim wręcz niesamowicie. No ale właśnie, Gazzy Garcia przecież też nie byłby sobą, gdyby nie pokazał również tej swojej drugiej gwiazdorskiej strony i gdyby nie oszukał wielu Polaków jednym swoim, no akurat bardzo niefajnym zachowaniem. Ale to wszystko już zaraz wam wytłumaczę, zapraszam was do oglądania.
Mimo chuja wartych pensji, to i tak dojadę do swych marzeń. Nawet jak z dala od kraju z czasem emigracja przyjmie but na papę. Nie po to dziadek walczył za flagę, żeby musiał szukać teraz nowych klatek. Z racji tego, że wy macie nasze łzy, a my tylko charówę za frajer. Dlatego jebać ten system, jebać go, by do mnie był na obczyźnie. Dlatego jebać go, ile kieszeń tylko przyjmie, ile tylko możesz wziąć.
To była nasza dzisiejsza piosenka dnia, którą polecam wam sprawdzić z linku, który zamieszczam w opisie, bądź też w przypiętym komentarzu. Więc jak się spodobało, to rzucaj tam okiem, mordo. No dobra, a my już tymczasem przechodzimy do naszej opowieści, którą, tak jak zwykle, przegadamy sobie od początku do końca chronologicznie. No, może jedynie to słabe zachowanie rapera zostawimy sobie na sam koniec, ale w każdym razie zaczynamy od przyjazdu, a raczej przylotu Lil Pumpa do Polski, który też na samym starcie. Oczywiście pierwsze co, pojawił się właśnie w Złotych Tarasach w Warszawie, co też bez zaskoczeń momentalnie rozeszło się dużym echem. Chociażby to nagranie z TikToka, na którym, jak widzicie, coś tam wyraźnie Gazzy Garcia sobie majstrował w rękach. No już dobrze wiecie co. I to jak widzicie, robił to na totalnym luzie, w samym środku tej galerii. W sumie to dziwne, że nikt mu tam nie zwrócił uwagi. No ale Lil Pump szedł również w otoczeniu swojej ekipy ochroniarzy, co jak opowiadaliście mi w D M-ach, mocno utrudniało zrobienie z nim fotki, bądź nawiązanie jakiejkolwiek interakcji, ale niektórym z was i tak się to udało. No i Gazzy Garcia najpewniej przyszedł tam coś szamać, bo jak widzicie, następnie skosztował sobie naszego polskiego maka i też chwilę później, na życzenie jednego z Polaków, powiedział również najpopularniejsze polskie słowo, czy też raczej bluzgę.
Yo, say in Polish, bro.
How do you say it?
Yeah, alright.
Następnego dnia w sumie też był tam widziany. I to znów, jak widzicie, na szamce, ale tym razem w towarzystwie nikogoś innego jak Big Heada, czyli bardzo popularnego producenta ze Stanów, który robił już bity dla chociażby N B A Youngboya, Lil Peepa czy właśnie samego Lil Pumpa, bo to on w końcu wyprodukował już legendarne Gucci Gang. No i właśnie dzięki tej storce mogliśmy się już domyślać, że koncert Gazzy'ego Garcii będzie bardzo mocny oraz dopracowany. No i tak się też właśnie stało, bo w sumie to w ostatnim odcinku opowiadałem wam sporo o tych wszystkich koncertach Amerykańskich artystów, jak one wyglądały i jak mniej więcej je osobiście ocenia. No ale właśnie, ku zaskoczeniu wielu, to wystąpienie Gaziego Garcia okazało się być absolutnie bezkonkurencyjne. I szczerze, to tu akurat obstawiałem taki scenariusz w rozmowach ze znajomymi przed wydarzeniem. No bo wiecie, o Pompce co prawda w tym momencie można powiedzieć wiele gorzkich słów, oczywiście odnośnie obecnego stanu jego kariery, ale no wiecie, jego rozpoznawalności nikt mu już nie odbierze, czy też tego, że przez ten krótki, aczkolwiek intensywny okres piku jego kariery stworzył naprawdę wiele hitów i bangerów, które kto jak kto, ale my Polacy znamy w większości na pamięć, więc od momentu samego wejścia Lil Pumpa na scenę publiczność po prostu oszalała. Publiczność, która też zdaje mi się, że najliczniej się zebrała właśnie na jego koncert. Hala Expo była wypełniona po same brzegi, no i wszyscy zgromadzeni śpiewali chórem kolejne hity Małej Pompki oraz skakali jak szaleni w kolejnych pogłosach. Raper też wyraźnie poczuł tą energię, która panowała w Warszawie i również dał z siebie po prostu wszystko. Skakał, biegał, tańczył, czy też hypował tłum. No powiem wam, że przez chwilę w ogóle nie dało się tego wyczuć. To znaczy tych ostatnich gorszych czasów Małej Pompki. Tylko wydawało się, jakbyśmy znów na chwilę wrócili kilka lat wstecz. Wtedy, gdy Gazzy Garcia był objawieniem amerykańskiej sceny, a mi samemu, chociaż stosunkowo stałem daleko od sceny, bo jak wspominałem, tłum był ogromny, to szczerze momentami łzy napływały mi do oczu, gdy patrzyłem na to, jak Polacy bawią się do numerów Lil Pumpa, bo nie ukrywam, iż czuję, że mocna w tym zasługa tej mojej trapelowej działalności przez lata. W sumie to podobnie miałem również i przy innych wystąpieniach, no ale z takich ciekawszych momentów tego koncertu Gaziego Garcia natomiast, to na przykład fajna akcja miała miejsce z pewnym ziomkiem na wózku. Swoją drogą, był to ten sam gościu, którego w dwa tysiące siedemnastym roku na Kraków Live Festival nikt inny jak Travis Scott wziął na scenę. No i właśnie Lil Pump, znany już wcześniej z takiego przyjaznego podejścia do osób z takimi życiowymi niedogodnościami. No bo to nagranie, które teraz widzicie w tle, kiedy to właśnie innym razem wziął takiego fana na wózku na scenę i ten, jak widzicie, zaczął z nim tam następnie robić triki. No to to nagranie jest już viralem w internecie i w sumie to takich wideo znalazłoby się jeszcze więcej, no i to właśnie najpewniej dlatego. Podobna sytuacja miała miejsce u nas, kiedy tegoż to właśnie chłopaka publiczność nagle wyniosła ponad tłum na rękach, co oczywiście po niedługim czasie zauważył też Lil Pump i natychmiastowo kazał ochroniarzom, by pomogli go wnieść na scenę, by razem z nim zagrać swój następny kawałek. Więc no krótko to ujmując, bardzo fajny gest ze strony Małej Pompki. Chwilę później bliźniaczo podobna akcja miała miejsce z udziałem tego ziomeczka, który tym razem poruszał się na protezach nóg, no bo Gazzy Garcia zauważył go z góry i także kazał, by ochroniarze pomogli mu wejść na scenę, a następnie odegrał z nim wspólnie swój hit D-Rose. Więc no takimi gestami mała Pompka zrobiła tym chłopakom jeden z najlepszych dni w ich życiu. Tego akurat jestem pewien. I w sumie to jeszcze potem Lil Pump brał również kilka innych ziomków na scenę. No i summa summarum cały koncert wyszedł kapitalnie. I szczerze, coś pięknego było to przeżyć. Pompka jeszcze odjeżdżając z terenu Expo, oczywiście nie zapomniał z samochodu przez uchylone okna krzyczeć swoje słynne eszkere na całe wydarzenie. No i najprawdopodobniej wrócił następnie do hotelu, czyli do Interkontynentalu, w którym spał. Rankiem natomiast, pewnie z uwagi na inną strefę czasową, podobnie jak D D G, popylał sobie Warszawą na hulajnodze.
Yes, sirskis.
I w sumie to poza tym ostatnim niefajnym akcentem, do którego zaraz sobie przejdziemy. W Polsce już wiele więcej nie nawojował, ale co też na pewno jest warte uwagi, to posiada on naprawdę ciekawą pamiątkę z naszego kraju. Dokładniej tę oto koszulkę Legii Warszawa, w której to później nagrywał swoje kolejne storki już w Hiszpanii, co od razu zresztą rozniosło się dużym echem w naszym kraju. Co ciekawe, jak się później okazało, Pampers dostał właśnie ten prezent od organizatorów tego wydarzenia. I co więcej, jest to spersonalizowana koszulka Legii specjalnie dla niego, na której z tyłu widnieje numer jeden oraz ksywa Lil Pump. I co więcej, raperowi najwyraźniej mocno się ona spodobała. No bo na przykład wczoraj znów w niej łaził po Hiszpanii. Na przykład jak znów był w Maku, czy tam jakimś innym fast foodzie. Hiszpanii, w której jak widzimy, Lil Pump też nie miał problemów, by spotkać się ze swoimi fanami, by do nich wyjść, zrobić fotkę, czy też zbić piątkę. W Polsce natomiast miejsce miała sytuacja zupełnie przeciwna do tej, którą przed chwilą wam pokazywałem, no bo co ciekawe, już po całym wydarzeniu, w okolicach godziny trzynastej dziesięć dodał na swoje story ogłoszenie, że będzie robił spotkanie z widzami pod tym właśnie hotelem Intercontinental.
Yo, what's up, everybody? Meet and greet at the Intercontinental in Poland. Meet me here right now.
Więc też szybko pod wskazane miejsce przybiegło całkiem sporo polskich fanów. No gdzieś nieco mniej niż setka ich była, z tego co wiem. I niestety, ale ci wszyscy ludzie następne półtorej godziny czekali tam na marne, ponieważ Lil Pump finalnie do nich nie wyszedł, aż w końcu pracownicy tego hotelu wyszli do zgromadzonych, by przekazać im wiadomość, że Gazzy Garcia wymeldował się właśnie pięć minut po trzynastej dziesięć i już go tutaj dawno nie ma. Chwilę potem też Lil Pump usunął tę relację i zaczął robić live'a z samochodu. Tak więc no, to jedyny, na pewno niefajny akcent z udziałem małej pompki w kontekście jego przyjazdu do Polski, bo nie wiem, jak ten gościu chciał, żeby ludzie w pięć minut przybyli pod hotel i też potem za późno dał znać, że to już jest nieaktualne. Wiecie, no po prostu masa osób pojechała tam i wyczekała się na marne, tracąc swój cenny czas, no ale myślę, że summa summarum to i tak jak najbardziej pozytywnie możemy odbierać ten przyjazd Gazzy'ego Garcia do naszego kraju. I też jestem pewny, że przyjedzie tu jeszcze nie raz, no bo na pewno mocno mu się tutaj spodobało. A jeżeli natomiast tobie spodobał się ten odcinek, dowiedziałeś się czegoś ciekawego, no to zasubskrybuj ten kanał, najlepiej razem z dzwoneczkiem, a wtedy żadne trapowe nowinki cię nie ominą, mordo. Wbijaj również na Instagramy TrapL Info, ten z newsami, oraz TrapL News, ten mój prywatny. Wbijajcie na sklep kanału trapshop kropka p l po kozackie bluzy i podkoszulki. Zostawiajcie łapki w górę, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!